Trzydziesta siódma misja Pożoga. Witam was na szlaku krzyżowca, z tej strony jak zawsze Wotan. A dziś zmierzymy się z trzema kalifami, którzy mają dziesięć tysięcy złota, my też mamy dziesięć tysięcy złota, dlatego zaczynamy tą misję bez większego gadania. Zaczynamy się budować. Spichlerz sobie stawiam tutaj blisko tego, to jest tak jak zawsze, e, zawsze taki sam początek praktycznie jest, coś tam do jedzenia postawić. Tutaj stawiamy sobie, mm, to jest targ, skład zapasów rozbudowujemy. Budujemy kilka domków, żeby nam więcej ludzi dochodziło. I teraz tak, to co jest ważne, to budujemy obóz najemników, plus to. Tych możemy sobie zmienić już na, na ludzi. I teraz to co jest ważne, kupujemy asasynów.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Tak, musimy kupić z koło, no żeby was nie skłamać, dwudziestu.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
dwudziestu będzie chyba wystarczająco.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Hmm.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Budujemy, budujemy, budujemy. O, teraz doszło nam ta, ta cała ekipa.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
I teraz, o, jak jest, pojawi się, pojawią się koszary, od razu wysyłamy tam na koszary ludzi. I kupujemy jeszcze trochę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
W międzyczasie kupujemy sobie dwadzieścia pałek i dwadzieścia skórzanych zbroi.
Jesteśmy atakowani.
Eee, można dokupić jeszcze trochę asasynów, to będzie na pewno łatwiej nam skończyć tą misję.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra, niech lecą tam. W międzyczasie możemy zacząć sprzedawać niepotrzebne nam e, rzeczy.
Nie masz wystarczającej ilości kopalni.
A, i kupić sobie jeszcze to. Kupić sobie jeszcze cech inżynierów. Dobra, kupujemy też tych.
Tak jest. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
I teraz tak, jak oni się tylko rozwalą ten...
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
E, rozwalą te koszary, to musimy iść na zamek, żeby go pokonać. I tylko tak, jak widzicie, gość ma tutaj ludzi od ognia. Musimy uważać, jak idziemy to, tymi naszymi asasynami, żeby nie wejść w ten ogień, bo wtedy nam się atak po prostu nie uda. Ja sobie zawsze jakoś tutaj bardziej w bok idę, gdzieś w tą stronę i dopiero potem tu przez to ognisko wchodzę na górę. Przeważnie mi się udaje po, po takim ataku przejąć ten zamek, ale jak to będzie, to nie wiadomo tym razem.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Zobaczymy, może nam się uda. Bierzemy sobie tutaj tych dwudziestu pałkarzy i wysyłamy na koszary, raczej na obóz najemników tutaj.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Dobra. Myślę, że możemy już zacząć powoli wchodzić tutaj na górę. Dobra, wchodzimy na górę, zobaczymy jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że mnie nie podpalą. Tutaj chyba dobra ekipa się dostanie na górę, więc powinno starczyć, żeby po prostu rozwalić tego, e, tego kalifa. No właśnie jest ogień, więc wy wchodźcie szybko na górę, żebyście nie spłonęli. Musicie dojść do tego e, kalifa i go rozwalić, bo to jest bardzo ważne, żeby ten kalif i ten drugi pad, padli jak najszybciej. Dobra, wchodzi, wchodzi, wchodzi na górę, wchodzi na górę. Nawalać go. Ile mu tam zostało H P? Rozwalcie go, rozwalcie go! No, on już musi dedzić. Dawać go, dawać go, dawać go. Ale go, oni i tak go rozwalą, więc my w tym czasie kupujemy sobie inżynierów. Dużo, dużo, dużo inżynierów. Dobra, rozwaliliśmy pierwszego kalifa. I budujemy tarczę.
Nie można tutaj tego oblężniczy.
Buduję sprzęt oblężniczy.
A, ich tak dużo nie będziemy musieli dzisiaj zbudować, więc nie martwcie się.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego sprzęt oblężniczy.
To jest, dzisiejsza misja jest bardzo szybka. Ona jest, no, czy ja wiem, czy prosta?
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj buduję sprzęt oblężniczy.
Można się na nią natrudzić, jeśli się nie zrobi, nie wiem, jeśli się nie ma dobrej strategii e, i nie wiem, zacznie się budować, to wtedy z każdej strony będą nas atakować, chociaż te dziesięć tysięcy złota daje nam bardzo dużo e, możliwości na sam początek.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego sprzęt oblężniczy.
E, kurde, tam moi pałkarze już pewnie rozwalili ten obóz najemników, powinienem pójść i zobaczyć, co się z nimi dzieje, ale chcę skończyć sobie klikać tutaj.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
E, dobra, rozwalili, więc nawet jak umarli, to się nic nie dzieje, oni mogli sobie umrzeć. E, to naprawdę tam e, nie jest to aż tak wielki kłopot. Dobra, kupujemy sobie konnych łuczników.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
I w momencie, kiedy znów czekamy na ludzi, możemy posprzedawać sobie niepotrzebne rzeczy, czyli to zboże możemy sprzedać, nam jest potrzebne.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Możemy sprzedać piwo.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
I tu chyba mamy jeszcze dwa chmielu. I kamień też możemy tak naprawdę sprzedać.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Dobra, ludzie już są, więc kupujemy, kupujemy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
E, czy ja będę budował tu jakiekolwiek wieżyczki?
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Nie w tej misji, ja ją robię na szybko, od samego początku do końca po prostu będziemy się e, próbować tu przejść.
Pozycja tarczy jest korygowana.
Jak widzicie, jak rozwaliliśmy mu koszary, to on nie kupuje już na razie wojska, więc e, no na to na ludzi chyba nawet nie ma, dopiero tutaj się zaraz zacznie jedzenie i tak dalej wydobywać, więc mamy naprawdę dużo czasu na to, żeby go naprawdę dobrze tam załatwić.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Ja sobie tych asasynów wrzuciłem na górę, w razie czego jakby nas niebieski próbował coś tam zaatakować, ale moim zdaniem nie będzie tego robił.
Tarcza przygotowana.
Dobra, wysyłam już um, dwadzieścia dwie tarcze oraz trzydziestu sześciu e, konnych łuczników.
Pozycja tarczy jest korygowana.
Tak, żeby po prostu zaczęli tutaj już strzelać. Trzeba uważać w razie czego, żeby zbroi nie podeszli, więc co chwilę trzeba patrzeć na te e, konie i tarcze. W międzyczasie możemy dokupić jeszcze więcej konnych łuczników.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
E, wtedy to po prostu dzięki temu szybciej przejdziemy tą misję.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Można przyspieszyć sobie czas do pięćdziesięciu.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
E, tak, to żeby ona długo nie trwała.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
To jest, mówię, szybka misja.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Wyślijmy tą grupkę szesnastu do tamtych. E, jak widzę, tutaj nie, idzie, nie idą za razie zbrojni, więc jesteśmy bezpieczni nawet. E, weźmy sobie ich znów, ustawmy, przestawmy ich może kawałeczek w bok, żeby się wszyscy połączyli.
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
E, możemy trochę więcej tarcz dorzucić, ponieważ na drugie, na trzeciego kalifa, czyli niebieskiego, będzie nam potrzeba po prostu troszeczkę większa armika konnych łuczników.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Łaskawość.
No to od, oczywiście od razu więcej tarcz.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można buduję sprzęt oblężniczy.
Ja przeważnie sobie tak, no nie wiem, połowę, yy, połowę łuczników, czy tam jedną trzecią to są, yy, raczej stosunek tam, na przykład jak mam pięćdziesięciu yy, konnych łuczników, tak z dwadzieścia do dwudziestu pięciu tarcz, może, to, może troszeczkę mniej czasami um, zbuduję, przeważnie tak dwadzieścia dwadzieścia pięć.
Buduję sprzęt oblężniczy. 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 Buduję sprzęt oblężniczy.
Więc jak będę chciał teraz koło sześćdziesięciu, to wiadomo, gdzieś tam, nie wiem, czterdzieści może, coś takiego.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
No, to już zależy od tego, jak, jak mi to idzie wszystko. Dobra, o, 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 właśnie, właśnie jest moment, w którym e, przyszli do nas zbrojni, a ja się troszeczkę późno skapowałem, ale ogólnie chyba nie jest tak źle.
Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana.
Ci biegną gdzieś tam na górę, nie wiem po co, bo my tu przecież zaraz tu ich rozwalimy. Aha, zbudował koszary znowu. No właśnie.
Tarcza przygotowana.
Zbudował koszary i znowu kupuje wojsko, więc trzeba zaraz to szybko zmienić i po prostu go rozwalić do końca, więc dlatego wyślemy tam większą armijkę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Wychodźcie. Zdałoby się te koszary rozwalić. Dacie radę, panowie? Chyba nie, ale spróbujmy. Bo jak widzicie teraz, jak... W ogóle wiem, jak zrobię.
Nie oblężenie! Nie bierzcie żadnych
O. Chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj, panowie. Wy. Wy będziecie strzelać po prostu tutaj, żeby i wszystkich ludzi zabijać, którzy nowi przyjdą. A wy, wy też strzelać w cokolwiek. Wyjdźcie tutaj. I zaraz zobaczymy. Coś tam mi mówił, że będzie mnie atakował. A to najwyżej moimi konnymi łucznikami się cofnę, jak będzie mnie atakował tamten drugi kalif. A zbudujmy tutaj trochę tego.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Więcej konnych łuczników. Czemu by nie? Zawsze to jakoś będzie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
O, postawmy sobie na razie ich tutaj, żeby nas bronili. Eee, aha!
Tarcza przygotowana.
Panowie, cofamy wszyscy. Strzelać. No, trochę mam problemy teraz. Znaczy problemy, no nie spodziewałem się, że koszary wybuduję. Ale zbudował, no to po prostu musimy się teraz zająć yy, i jakoś to lepiej tutaj wszystko zrobić. Strzelać, strzelać, panowie. I myślę, że teraz mogę sobie asasynów zrobić już taką lepszą ekipę za resztę złota i po prostu zaatakujemy ich i tyle. No, gadaj sobie zdrów, nic mi nie zrobisz.
Potrze- potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Jeszcze kilku. Jak tam niebieski, atakujesz mnie już? O, nie atakujesz, no to szkoda.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Byśmy się pobawili. Eee, no patrzcie, ładnie tutaj idzie. Tylko teraz tak, jeszcze ty, jakbyście mi tych zabili. No widzicie, jak przestaję tutaj strzelać... O, o kurde, patrzcie. Dobra, strzelajcie mi tutaj, ponieważ dzięki temu będę mógł e, skończyć już tego kalifa. Dobra, chodźcie panowie, czterysta jeden asasynów powinno starczyć. Wyjdziemy od tej strony, bo od tej strony wiemy, że tutaj nie ma ognia, bo tak to by nas już podpalili. Mm, dajcie mi trochę tych łuczników, dziewiętnastu, i zacznijcie strzelać w tych. Niebieski, jak tam atakujesz mnie?
Wiadomość od kalifa.
Nie, niebieski mnie nie atakuje, więc mi to wszystko je... A nie, atakuje mnie jednak! Ale patrzcie, z tej strony mnie zaczął atakować. A, to tam. Nic się nie dzieje. Dobra, asasyni. Wchodźcie. Tutaj, tutaj, tutaj na mur. Przez ten, tędy, tędy, panowie, tędy, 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 tędy. Tu jest wolna droga.
No jak widzicie, trochę mnie zaskoczył ten z koszarami, tak to by było dużo szybciej. Dobra, wy ludzie tutaj tych załatwicie. I wchodzimy, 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 wchodzimy na górę. Dobra, jest rozwalony. Eee, ludzi sobie tutaj ustawię, bo widzę, że już idą. Eee, a, oni gdzieś tutaj naokoło jakoś atakują, dziwnie, nie wiem. Czy to byli ludzie tego kalifa? No chyba tak, nie wiem, już wszystko mi jedno. Chodźcie mi tutaj. Mm, budować mi więcej tych. Połączcie się.
Spichlerz jest zapełniony.
I lecimy, bo nie ma co czekać. Lecimy tutaj do niebieskiego.
Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana.
Przyspieszmy już sobie na maksa, żeby to szybko poszło nam ten atak i myślę, że damy radę. Trochę dłużej mi ta misja zeszła, ponieważ z tym, co, z tym drugim kalifem trochę, trochę nam nie wyszło przez to, że nas po prostu zbudował te koszary. No, ale myślę, że i tak ostatecznie będzie tutaj dobry czas tej misji, nie wiem, dziesięć piętnaście minut max. To jest szybko. Chociaż chyba w tej misji najlepszy czas to miałem chyba z osiem minut, coś takiego. No ale wtedy dużo lepiej mi poszło. Dobra. Jak widać, tutaj już wszyscy powoli dedzą. Myślę, że poczekamy trochę dłużej, rozwalimy tutaj wszystkich. Tych na murach jakbyście rozwalili, to też było fajnie. No to niech oni sobie strzelają, a ja tu zobaczę, co mogę zrobić, żeby trochę złota zarobić. O, po pierwsze to ja mogę zrobić takie coś. Ponieważ ja mam złoto na asasynów. Mam mało asasynów, ale to zaraz się naprawi. O.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować.
Budować, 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 budować.
Nie można tutaj tego zbudować.
Dobra. Wszystko mi jedno. Jak tam idzie, panowie? No już ci na murach powoli padają, więc jest bardzo fajnie. Podejdźcie mi tutaj. Tu pewnie jest ogień, więc trzeba na niego uważać. E, mam nadzieję, że zaraz go włączę, albo po prostu rozwalić mu wszystkich łuczników, tak żeby nie mógł go włączyć. O. To też jest pewien pomysł. Ci jakby padli, to by było dobrze. No, zabijcie tych. Tego też. I jak zawsze strzelajcie tutaj, żeby rozwalić mu wszystkich ludzi, żeby nie mógł kupić sobie już więcej ludzi. No i jak widzicie teraz zamek tego kalifa też już jest e, otwarty dla nas, dlatego tylko sprzedamy trochę jedzenia. E, tak, żeby mieć więcej asasynów. Bo tą ekipę, którą mamy, to myślę, że jest troszeczkę mała.
A teraz wejdziemy sobie bez problemów. Czy ma jakichś łuczników, którzy by mogli włączyć ogień? Nie ma, no to przechodzimy sobie z tej strony, wejdziemy tędy. Mm, to tutaj chodźcie mi panowie i atakujemy. I to będzie koniec tej misji. Tak naprawdę, no ta, ta misja była szybka. Jakbyśmy sobie nie zostawili, jakbyśmy nie chcieli tak atakować na szybkiego, to bym radził wam zbudować, nie wiem, jedną wieżyczkę gdzieś tak blisko jego zamku tego, zostawić kuszników i tam może trochę łuczników i jakąś mangonelę, z drugiej strony tak samo. Oraz może tutaj na tym przejściu ustawić sobie cokolwiek, tak żeby po prostu z każdej strony e, ładnie się bronić. Dalibyście radę, ponieważ dziesięć tysięcy złota to starczy wam i macie dużo kamienia na wieżyczki, e, dużo złota na kuszników, na mangonelle, na wszystko, więc powinniście dać sobie radę. Mm. Ja wolę taki sposób zaatakować szybko tą misję, zrobić, żeby się nie bawić z niewolnikami, że tam za jakiś jeden przebiegnie, podpali nam naszą ekonomię. Dlatego wolałem po prostu to zraszować. Jak widzicie, udało mi się. Było to nawet szybko. Nie mam teraz przy sobie zegarka, żeby zobaczyć, ile to trwało, niestety. Ale myślę, że nie będzie tak długo. To będzie zwycięstwo. I kolejna misja, trzydziesta ósma, czyli Asasyni, w kolejnym odcinku będzie. I wygląda moim zdaniem bardzo fajnie. Mamy siedem tysięcy złota. Komputer ma dwadzieścia tysięcy, duża przewaga. Jest trzech Saladynów, a Saladyn to jest no nawet chyba najlepszy z tych ze szlaku? Chyba tak. Nie wiem, czy Kalif nie, Sułtan nie. No Saladyn to jest na pewno jeden z lepszych, a widzicie, tutaj takie jakieś mamy okrągłe miejsca. Będzie, będzie ciekawie, ale to dopiero w następnym odcinku. Ja się z wami teraz żegnam, dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji mojego kanału i na kolejny odcinek, który będzie za dwa dni ze Szlaku Krzyżowca, a jutro z Knights and Merchants. To nic, na razie, pa!